Siema widzowie! Dzisiaj udało nam się zdobyć Golden Future Large Clockman. No, tak, tak. I to dzięki jednemu znajomemu, który dał nam kilka rzeczy, które też w tym pomogli. Dziękujemy ten graczowi, użytkownikowi Robloxa Sigma Bro, pod prawdziwą nazwą Random Roblox. Dobra, ja już nie gadam tak szczegółowo. Myślę, że będziecie wszyscy wiedzieć, jak wyszukacie. Teraz zapraszam do oglądania tego pięknego Golden Future. Dzisiaj staramy się, żeby mieć wave'a najwyższego i zdobyć Ultimate'a.
Tego.
Korporal nie jest jakiś najlepszy, ale zawsze jakoś tam pomaga.
No.
Dobra. Gravity Guna teraz tutaj postawię, tutaj. O.
Ja zginąłem. Ja w ogóle nie
I jeszcze tutaj I upgraded Titana Cinema. O. Polecam wam, jak chcecie jakąś drogą postać w Toilet Tower Defense kupić, to polecam Golden Future Large Clockman. Może na maksie ma 115 tysięcy DPS-a, to nie jest jakoś dużo, bo teraz to wszystkie postacie za 300 Robux mają więcej, ale za to ma na maksie 100 range'a, Toilet Slowing 60% i Ultra Lighting Time Stop.
To się mało?
No, teraz większość postaci w TTD za takie za 300-400 Robux ma po 120 tysięcy DPS-a. Ale to nie zmienia faktu, że 115 tysięcy to dużo.
Ej, on ma ręcz na całą mapę. A
A ile ma leveli? O kurde. Ale jak jeszcze zaraz dodamy do tego 25, to będzie miał range'a na calutką mapę.
ale
No.
Dobrze,
No ja też chcę teraz ten. Spróbuję pozdobywać jakieś lepsze postacie od tych, bo te nie są najlepsze moje. Ale ten. Static Speakerek i Gravity Gun są nawet fajne. Mimo że mają tylko 10 tysięcy PS, a na przykład Static to ma a ten potężnego ulta. Tak samo ten Gravity Gun też jest dość dobry. I ma fajnego ulta. Dobra, teraz skupiamy się na Golden Future, który osiągnął już czwarty poziom. Gratulacje.
Przepraszam, który sam level. Można powiedzieć, że ja jestem Najgorsze są te splashe. Splash i Gravity. Wszystko Dragon. Jeszcze jak będziemy mieć takie mega, mega dobre postacie, jak to ja będę mieć jeszcze zaraz szóstego slota. Daniel.
Co?
Ja zaraz będę mieć szóstego slota.
No. Ja będę miał czwarty poziom na Endlessie, ale nie wiem, co jest za niego.
No chyba, że masz większy, czy więcej masz jakby, a może ten chyba skończymy odcinek, bo ja się ekscytuję Golden.
No. Tak.
Dobra,
Podsumowując, Golden Future Large Clockman polecam go kupić, jak chcecie kupić coś droższego. O ten. I też on jest dobry do Chiefa, bo wtedy są dwa time stopy. Więc jak chcecie kupić sobie coś droższego.
nie, ej, ej, świetnie nie zatrzymuje czas.
A, no tak. Zapomniałem. Jak chcecie kupić coś droższego, to właśnie polecam takiego Golden Future. Dobra, ja się żegnam, pa pa.